Nie, ja nie chciałam, żebyś ty była aktorką. Proszę, jaka jesteś piękna i cudowna i wspaniała, więc myliłam się. Och, nie zawsze mamy <clears throat> rację, na szczęście. Świat jest wtedy fajniejszy, jak nie mamy ciągle racji.
Wydaje mi się, że tak, bo to jest taki zawód, który... Znaczy z jednej strony tak, z drugiej strony nie. Ja się cały czas śmieję, że my jesteśmy od dziecka porównywane jako kobiety, jesteśmy stawiane w konkury i jesteśmy często oceniane zewnętrznie, pod kątem zewnętrza, więc w jakiś sposób jest to takie naturalne przygotowanie do tego zawodu, który też często w tę stronę idzie. Natomiast myślę, że to jest bardzo trudne, ponieważ z natury jest to zawód, który polega na skupieniu się na sobie, a dla kobiet wcale to nie jest takie proste, bo my myślimy o wielu rzeczach, nie tylko o sobie.
Tak, myślimy o dawaniu.
No i nie tylko o braniu i o tym, żeby światła Jupiterów były skierowane na nas, tylko chcemy, żeby, tak jak przy naszej sesji dzisiaj, martwiłyśmy się tym, że ja chciałam, żebyś ty dobrze wypadła, a ty...
Tak. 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 A ja chciałam, żebyś ty. A poza tym widzimy, <laughs> też myślimy i wydaje mi się, że kobiety widzą szerzej. To znaczy, bardzo są ważne sesje, bo to dzięki nim mamy spotkanie z państwem i ze wspaniałą ekipą i tak dalej. Ale życie polega przecież nie jest jedną wielką sesją, tak? Jest czymś znacznie więcej. I kobiety to widzą, więc trudno tak się napiąć, zapiąć. Wychodzę.
Nie.
Przeszkadza.
Myślę sobie, że bycie córką Małgorzaty Pieńkowskiej jest fantastyczną przygodą i dzięki temu, że mam taką mamę, jaką mam, mam wiele ciekawych kolorów i wiele ciekawych przeżyć już na swoich barkach i teraz fantastyczne jest to, że to wszystko sprawiło, że jestem w tym miejscu, w którym jestem, ale generalnie to czasem są bardzo fajne momenty wynikające z tego, a czasem są bardzo niefajne momenty wynikające z tego, ale im jestem starsza, im więcej rzeczy sama, że tak powiem, widzę, że sobie zawdzięczam, tym jestem coraz bardziej śmiała i taka otwarta na to, że to fantastyczne mieć taką mamę i nie muszę wszystko całemu światu udowadniać, że ja sama, ja sama, ja sama, tylko mogę się w tym, że ty jesteś, ogrzać i to jest fantastyczne. Więc generalnie super być córką Małgorzaty Pieńkowskiej w tym zawodzie.
Ale ja bym chciała coś dodać, mogę?
No.
Słuchajcie, bo to jest tak, że mieć taką córkę jak Ina Sobala też jest super, bo my wcale nie tak wygląda, że sobie słodzimy, ale jesteśmy całkiem zwyczajne. Są różne momenty między nami, Inka się na mnie wścieka, Ja się nad nią wściekam.
Jesteśmy normalne.
Jesteśmy normalne, mamy różne też kryzysy, bo Inka wzrasta, a ja jestem tą mamą i czasem jej coś takiego palnę, że aż wstyd mi.
A ja też się czasem ciebie za bardzo czepiam, bez sensu.
Więc jest wszystko normalnie, tak jak u każdego w domu, bo natomiast naprawdę też fajnie mieć taką córkę jak Inka, no bardzo.
Fajnie mieć taką mamę jak Małgosia.
No, czyli widzicie, wszystko jest na swoim miejscu.